Biedronki to chrząszcze z rodziny biedronkowate, Coccinellidae. Na świecie notuje się około pięciu tysięcy gatunków, a w Polsce występuje co najmniej siedemdziesiąt pięć z ponad trzydziestu rodzajów. To bardzo duża liczba, biorąc pod uwagę, ile zwykle gatunków jest znana przez społeczeństwo. Tu, bez dwóch zdań, biedronka siedmiokropka jest najpopularniejszą biedronką w Polsce. Obok niej wymienia się często biedronkę dwukropkę, biedronkę wrzeciążkę, czy też teraz tak modną medialnie, biedronkę azjatycką zwaną niekiedy biedronką chińską czy też arlekinem. Należy wiedzieć, że nie każda biedronka przy swojej nazwie ma człon biedronka. Przykładem są gałeczniki, podbierki, mnożyce, czerwonki czy też skuliki. Mniej znane biedronki to choćby biedronka dziesięciokropka, oczatka, podbierka czerwcówka, mirra sosnówka, gielas czternastoplamek, okrajka dwuplamka, rozszerka broszkówka, kroszela, mnożyca szuwarówka, pokropka wysączka, dołęga, czerwonka trzynastokropka, trzcinówka, bledniczka, reszka, skulik, przędziorkowiec. Wiele rodzimych gatunków nie posiada polskiej nazwy, lecz jest określana nazwą łacińską. Wśród rodzimych gatunków biedronek można znaleźć gatunek roślinożerny i uznawany za szkodnika roślin. Jest nim owełnica lucernianka. Są też choćby gatunki żywiące się grzybami, na przykład biedronka mączniakówka, zwana kroszelą. Jest także obecna od dwa tysiące szóstego roku biedronka azjatycka, która jest gatunkiem obcym, inwazyjnym, ale w pełni już zadomowionym na obszarze całego kraju. Jej status wskazuje, że zagraża bioróżnorodności, może uszkadzać niektóre rośliny, ale nie są wydane żadne rekomendacje co do potrzeby ograniczania jej liczebności.
Biedronki to zwierzęta szczególnie szanowane w Polsce obok choćby bocianów czy jaskółek. Są symbolem szczęścia i pomyślności. W tradycji były określane mianem bożych krówek, co wskazuje na ich niebiańskie pochodzenie i pomoc udzielaną człowiekowi. Nadal biedronka siedmiokropka jest tak określana. Często spotyka się słynną rymowankę z dziecięcych lat. Biedroneczko, biedroneczko, leć do nieba, przynieś mi kawałek chleba, który to wierszyk wskazuje na sympatię, jaką darzymy te owady. Nie tylko w Polsce nazwa biedronek nawiązuje do nieba. W Niemczech choćby są określane chrząszczami Maryi. W Anglii noszą miano ptaszków naszej Pani, a we Francji są określane stworzeniami dobrego Boga. Nazwa biedronka jako taka pochodzi jednak od staropolskiego słowa biedroń, co oznacza nic innego jak owada. Biedronkowate kojarzymy zwykle z polami rolniczymi, ogrodami, parkami, sadami, a niektórzy nawet z walką biologiczną w uprawach pod osłonami, bo prawdą jest, że niektóre gatunki, jak na przykład biedronkę dwukropkę, można kupować w dużych ilościach jako biopreparat makrobiologiczny, który uwalnia się w szklarniach do walki ze szkodnikami. Biedronkowate zasiedlają jednak różne środowiska obok wskazanych. Znajdziemy je na łąkach, nieużytkach, w lasach, na wydmach czy też torfowiskach. Niektóre gatunki biedronek mają swoje ulubione rośliny i to na nich najczęściej można je spotkać. Są to wszędobylskie owady, które przez swoją zmienność gatunkową nie zawsze są rozpoznawane jako biedronki przez niespecjalistów. W świecie niespecjalistów entomologii można czasami spotkać wiele nieprawdziwych informacji o biedronkach, choćby takich, że liczba kropek na pokrywach skrzydeł świadczy o latach życia biedronki albo że każda biedronka ma kropki. Inny przesąd, że młoda biedronka jest bez kropek, a wraz z dorastaniem się one pojawiają.
Dodatkowym problemem jest także to, że nie wszyscy wiedzą, że biedronka ma larwy i te larwy są kompletnie niepodobne do osobników dorosłych. Są to niby owady bardzo znane i popularne, ale jednocześnie nadal nie każdy potrafi poprawnie je identyfikować. Biedronki są chrząszczami. Mają małą głowę z krótkimi czułkami, na której znajduje się aparat gębowy typu gryzącego. Tułów wyposażony jest w trzy pary odnóży krocznych. Tułów i odwłok przykrywają dwie pary skrzydeł. Błoniaste są ukryte pod twardymi, ale gładkimi pokrywami, które mogą być kolorowe bądź jednolicie ubarwione. Ciało może być bardziej okrągławe bądź nieco wydłużone. Kropki to bardzo ważny element ubarwienia niektórych gatunków biedronkowatych, które w połączeniu z jaskrawymi kolorami odgrywają funkcję obronną. Są także biedronkowate, które nie posiadają żadnych kropek czy też plamek. Są całe jaskrawe albo mogą być w ubarwieniu szarym bądź czarnym, kompletnie nie rzucając się w oczy. Warto wiedzieć, że biedronka wychodząca z poczwarki może być niewybarwiona, na przykład mieć całkowicie żółte pokrywy skrzydeł, a jej docelowy kolor pokryw, włącznie na przykład z kropkami, pojawi się w przeciągu kilku godzin. W Polsce za największą biedronkę uznaje się oczatkę, która może mieć osiem do dziewięciu milimetrów długości. Jedną z najmniejszych jest choćby skulik przędziorkowiec, który mierzy zaledwie jeden przecinek trzy do jeden i pół milimetra długości. Jaja biedronek są owalne, żółtawe bądź pomarańczowe, układane zwykle pionowo w złoża po kilka, kilkanaście lub kilkadziesiąt sztuk. Jaja najczęściej samice składają w pobliżu miejsc występowania tych gatunków, którymi będą się żywiły larwy po wylęgu. Larwy biedronek zupełnie nie przypominają osobników dorosłych, co czasami sprawia, że są mylone i uznawane za szkodniki. Niekiedy są określane mianem obcych tudzież małych krokodyli. Larwy są oligopodalne, co znaczy, że są wrzecionowatego kształtu, grzbieto-brzusznie spłaszczone, a powłoki ciała są silnie zesklerytozowane. Niektóre gatunki mogą mieć różnego rodzaju wypustki na ciele. Na tułowiu mają trzy pary odnóży, pozwalających im na szybkie poruszanie się. Głowa jest mała i jest prognatyczna, czyli narząd gębowy typu gryzącego jest skierowany ku przodowi i stanowi przedłużenie osi ciała. Ubarwienie jest zwykle szarawe, choć mogą być na nim choćby pomarańczowe plamki. Niektóre larwy są żółtawe, a u jeszcze innych może pojawiać się woskowaty nalot, sprawiający, że larwa biedronki przypomina wełnowca.
Poczwarka biedronki jest nieruchoma. Przytwierdzona jest do podłoża. Jest łukowato wygięta. Jest to tak zwana poczwarka zakryta, czyli przykryta jest ostatnią wylinką larwalną. Nie pobiera pokarmu. Może mieć różne zabarwienie, na przykład pomarańczowe w ciemniejsze plamki. Biedronkowate przechodzą przeobrażenie zupełne, na które składają się następujące po sobie stadia: jajo, larwa, nieruchoma poczwarka oraz chrząszcz. W zależności od gatunku w ciągu roku pojawia się jedno lub dwa pokolenia. Biedronka azjatycka w zależności od roku może wydać nawet do trzech, czterech pokoleń w roku. Biedronki zimują jako chrząszcze ukryte na przykład w ściółce, na korze, pod kamieniami, pod liśćmi, w szczelinach i tym podobnym. Często wykorzystują budynki mieszkalne, jak również i inne konstrukcje stawiane przez człowieka. Niektóre gatunki mają zdolność do agregacji, czyli zimowania w grupach liczących wiele osobników. Najlepszym przykładem tworzenia takich zgrupowań jest biedronka azjatycka, której kolonie zimujące mogą niekiedy liczyć po kilkadziesiąt lub kilkaset osobników, co w domostwach wzbudza często niepokój. Z rodzimych biedronek mniej liczne agregacje może tworzyć choćby biedronka siedmiokropka, czy też biedronka dwukropka, a także kilka innych gatunków biedronkowatych. Warto wiedzieć, że za skupianie się biedronek w kolonie odpowiadają związki zapachowe, które je przyciągają. Niekiedy można spotkać zimowanie obok siebie różnych gatunków biedronek. Po zimowaniu osobniki dorosłe odżywiają się, łączą w pary i kopulują, po czym samice składają jaja. Wylęgłe larwy przechodzą przez kilka wylinek, po czym przepoczwarczają się. Osobnik dorosły pozostaje aktywny aż do zimowania, albo też w zależności od gatunku wydaje kolejne pokolenie w roku, którego osobniki dorosłe będą dopiero zimowały. Zdecydowana większość biedronek to drapieżniki polujące na inne owady, a część z nich także choćby na pajęczaki, głównie roztocza. Wspomniano także o biedronkach żywiących się pokarmem roślinnym, jak również strzępkami grzybów. Drapieżnictwo to jednak podstawowa cecha charakteryzująca większość gatunków, którą człowiek docenia i celowo wykorzystuje w prowadzonej przez siebie produkcji roślinnej.
Drapieżne są zarówno chrząszcze, jak i larwy, choć pod kątem żarłoczności to larwy zjadają najwięcej pokarmu. To z tego powodu są tak ważne w działalności rolniczej i ogrodniczej człowieka, gdyż bez ich obecności świat opanowałyby choćby mszyce. To mszyce, czyli pluskwiaki, są dla większości gatunków podstawowym pokarmem, choć niektóre z biedronkowatych mogą mieć bardzo wąskie preferencje pokarmowe i pewne gatunki mszyc nie za bardzo im smakują. Przykładowo biedronka dwukropka niezbyt preferuje mszyce żerujące na pokrzywach, a biedronka siedmiokropka niezbyt chętnie zjada mszyce żerujące na lilaku czy też magnolii. Różne gatunki biedronkowatych mogą zjadać różne ilości pokarmu, w tym gatunków uznanych przez człowieka za szkodniki. Przykładowo larwa biedronki siedmiokropki może zjeść do trzech tysięcy mszyc, natomiast chrząszcz już tylko do dwustu czterdziestu mszyc. Ilość zjadanego pokarmu zależy od wielu czynników, głównie od gatunku. Stąd przyjmuje się, że larwy zjadają od tysiąca do dwóch tysięcy mszyc, a osobniki dorosłe od trzydziestu do dwustu pięćdziesięciu mszyc. Biedronkowate to uznani wrogowie naturalni mszyc, ale wiele gatunków żywi się także miodówkami, czerwcami, roztoczami, głównie przędziorkami, pluskwiakami, młodymi larwami motyli, chrząszczy i muchówek. Mogą także zjadać pyłek oraz pobierać nektar i spać wydzielaną przez pluskwiaki. Niektóre gatunki biedronek w warunkach małej ilości preferowanego pożywienia wykazują kanibalizm, to jest polują na przedstawicieli własnego gatunku lub gatunków pokrewnych. Można spotkać się także z sytuacją, jak larwy wylęgające się z jaj zjadają jaja swoich pobratymców, w tym jeszcze swoje niewylęgłe siostry i braci. Biedronkowate jako takie mają ogromne znaczenie dla rolnictwa w ograniczaniu wielu uciążliwych szkodników roślin, zwłaszcza mszyc. Bardzo często ich pojaw całkowicie eliminuje problem ze szkodnikami, przez co nie ma potrzeby stosowania środków ochrony roślin. Trzeba jednak wiedzieć, że biedronkowate potrzebują kilka dni, aby się dostosować po pojawieniu ich wrogów naturalnych. Samice muszą mieć czas, aby odnaleźć pożywienie, złożyć jaja, a sam rozwój embrionów larw w jajach także wymaga kilku lub kilkunastu dni, na co duży wpływ ma także pogoda. Nie dzieje się to natychmiastowo, dlatego też biologiczna ochrona roślin z wykorzystaniem tak zwanej metody konserwacyjnej uczy cierpliwości.
Pojaw w Polsce biedronki azjatyckiej wywołał objawy paniki wśród osób, które na co dzień nie żyją obserwacją przyrody. Media obok tego, że biedronka ta zimuje w domach w licznych koloniach, co robi też choćby siedmiokropka, wskazują, że chrząszcze mogą człowieka gryźć oraz wywoływać alergię po kontakcie z hemolimfą, żółtą substancją wydzielaną w kącikach odnóży. Trzeba tu jednak wskazać, że każda biedronka schwytana przez człowieka do ręki będzie walczyła i próbowała gryźć. Gryzie też ukochana Boża krówka, czyli biedronka siedmiokropka. To naturalny odruch dręczonego owada. Łapanie owadów o gryzącym aparacie gębowym wymusza taki odruch. Tak samo może człowieka ugryźć choćby larwa pożytecznego złotooka mająca bardzo długie żuwaczki. Ugryzie też osa, szerszeń. Ugryzie pożyteczny chrząszcz biegaczowaty. To nie jest nowość i tragedia, że owady potrafią ugryźć. Hemolimfa owszem może wywołać alergię u osób o wrażliwej skórze. Dokładnie tak samo jak ugryzienie przez gzy, meszki, komary, czy tak teraz popularne strzyżaki. Czy jednak ktoś trafił do szpitala po ugryzieniu przez biedronki? Częściej do medyka trafiają osoby użądlone przez pszczołę, a które są uczulone na jad, co może u nich wywołać wstrząs anafilaktyczny. Póki co w Polsce nie było żadnych oficjalnych zgłoszeń o poważnych problemach zdrowotnych po kontakcie z hemolimfą biedronek, w tym biedronki azjatyckiej. Hemolimfę o żółtym kolorze zostawia także biedronka siedmiokropka. Kto trzymał w ręce stonkę ziemniaczaną, także miał żółte ręce od hemolimfy. To substancja odstraszająca smakiem i zapachem. Ma odstraszać wrogów. Hemolimfa to głównie pyrazyna, która także ma właściwości wabiące osobniki tego samego gatunku i zachęca je do tworzenia kolonii zimujących. Warto zrozumieć biologię biedronek, bo wówczas łatwiej jest poznać ich specyficzne zachowania, ale i wymagania, a to z kolei pomaga choćby w ich ochronie. Biedronkowate należy wspierać, bo pomagają człowiekowi w sposób widzialny, jak również niewidzialny obniżać populację wielu szkodników roślin, dzięki czemu albo nie trzeba stosować ochrony roślin, albo jest ona zminimalizowana. Owady te wymagają jednak ochrony rozumianej jako dbanie o ich naturalne siedliska, aby mogły żyć. Warto tworzyć dla nich miejsca ostojowe, w których choćby znajdą warunki do rozwoju i zimowania.
Tu choćby doskonale sprawdzą się zarośla i zadrzewienia śródpolne, jak również choćby miedze. Warto także budować dla nich miejsca do zimowania w postaci tak zwanych hoteli dla owadów, tak w przestrzeni miejskiej, jak i wiejskiej. Najważniejsze, by ich nie zabijać w trakcie zimowego spoczynku, co dotyczy zwłaszcza gatunków tworzących kolonie, które wywołują u niektórych osób negatywne reakcje. Kluczowe jest także racjonalne stosowanie środków ochrony roślin, tak aby insektycydy, z których większość jest nieselektywna, nie oddziaływały negatywnie pośrednio na biedronkowate. Nie warto także przy małym nasileniu szkodników, głównie mszyc, podejmować ich chemiczne zwalczanie, bo wówczas będą one pokarmem dla biedronek. To naturalna broń człowieka, za którą nic nie trzeba płacić.